Parówki w słoiku, piwo na ulicy i wszechobecne multikulti, między innymi to czeka Cię po przekroczeniu zachodniej granicy. Posłuchaj, co zaskoczyło mnie najbardziej po przyjeździe do Niemiec. Cześć! Witam Cię w trzecim odcinku mojego migracyjnego podcastu Kroniki Migrantki. Mam na imię Martyna Michalak, mieszkam w Niemczech i prowadzę dla Ciebie bloga o emigracji i Berlinie, migrantka kropka com. W sieci znajdziesz mnie właśnie pod tym pseudonimem, Migrantka. Na moim blogu podejmuję takie tematy jak emigracja, życie Polaków w Niemczech i opisuję moje przygody z Berlina, gdzie obecnie mieszkam. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o dziesięciu faktach, które zaskoczyły mnie najbardziej po przyjeździe do Niemiec. Teraz, po ośmiu latach życia tutaj, już te sprawy są dla mnie normalką, ale na początku trochę mnie zdziwiły. Jest takie powiedzenie, co kraj to obyczaj i wyjeżdżając za granicę lub podróżując, można to doskonale sprawdzić na własnej skórze. Jako pierwszą różnicę podam fakt, że Niemcy, a dokładnie Republika Federalna Niemiec, jest państwem właśnie federalnym i składa się z szesnastu krajów federalnych oraz okręgów i gmin. A w, pras- w praktyce oznacza to, że wiele decyzji nie jest podejmowanych centralnie. Poszczególne kraje związkowe posiadają nawet swoją własną konstytucję. Są to oczywiście niższe rangą konstytucje od ustawy zasadniczej, czyli tej głównej niemieckiej konstytucji. Jednak to zjawisko pokazuje skalę niezależności tych obszarów. Kraje związkowe decydują o szkolnictwie, policji, kulturze, mediach, ochronie środowiska w danym rejonie czy o architekturze miast swojego terytorium. System federalny jest doskonale widoczny w czasach pandemii koronawirusa, kiedy każdy kraj federalny, nazywany również z niemieckiego landem, wprowadzał inne zasady. Oczywiście zalecenia szły odgórnie, takie ogólne zalecenia, ale każdy land miał nieco inne odchylenia od tych ogólnych ustaleń. W praktyce wiązało się to z tym, że przekraczając granice danego landu trzeba było przestrzegać zasad tam pan-, panujących, a co wiązało się z tym, że trzeba było śledzić takie, jak te obostrzenia odzwierciedlają się w danym landzie. Kraj federalny objawia się również tym, że landy mają różne terminy dni wolnych od pracy i obchodzone na Bawarii niektóre święta katolickie, dni wolne z ich okazji są pomijane na przykład w Berlinie. Tutaj dla przykładu podam święto Trzech Króli, które jest szóstego stycznia. W pracy trzeba zawsze mieć na uwadze to, że inne landy mogą mieć w tym czasie dni, dni wolne i jeżeli współpracuje się z osobami z całych Niemiec, trzeba naprawdę na to uważać.
Może to dziwić, ale landy różnią się nawet systemem szkolnictwa. Każdy land decyduje o swoim systemie szkolnictwa na danym obszarze. Dlatego jest to bardzo mylące i nie do porównania z naszym polskim systemem. Drugą zaskakującą ciekawostką był dla mnie niemiecki system socjalny. Czasami mam wrażenie, że niektórym opłaca się tutaj <laughs> bardziej nie pracować niż pracować i niemiecki system socjalny wspiera ludzi w tym ich nieogarnięciu. Jest bardzo dużo ulg dla osób bezrobotnych i dla osób, które korzystają z zasiłku socjalnego. I osoby korzystające z zasiłku mogą wyrobić sobie taką kartę, która nazywa się w Berlinie Berlin Pass, na którą mają szereg zniżek tak naprawdę na wszystko. Na komunikację miejską, na wejścia na basen, do muzeów czy do kin. Pomoc socjalna w Niemczech jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i to jest oczywiście super. Sama kiedyś skorzystałam z pomocy socjalnej w nauce języka niemieckiego. Dzięki temu mogłam się skupić na nauce i kursach językowych, po czym bez problemu znalazłam pracę i jestem ogromnie wdzięczna, że niemieckie państwo wspiera w ten sposób swoich obywateli. Jednak jest jedno ale. System opieki socjalnej jest bardzo nadużywany i wykorzystywany. Życie na zasiłku stało się dla niektórych po prostu sposobem na życie. Niektórzy żyją na Hartz vier, bo tak to się tutaj nazywa, całymi latami. Jeszcze inni pobieru, pobierają taki zasiłek, a pracują na boku na czarno, przez co urzędy nie widzą ich dochodów. Przez to dochodzi do marginalizacji takich osób. Wszyscy wiedzą, że system jest nadużywany i korzystanie z pomocy socjalnej jest społecznie piętnowane. A szkoda, bo uważam, że można dzięki temu stanąć na nogi, znaleźć fajną pracę lub zmienić branżę. Trochę brakuje w tym wszystkim kontroli, niestety, o dziwo, bo naprawdę w Niemczech jest bardzo dużo kontroli. I mimo tego, że biurokracja wokół tej pomocy socjalnej to jakiś kosmos, to, to ludzi i tak się nie upilnuje i wykorzystują ten system. I niestety muszę powiedzieć, że jest wykorzystywany w dużej mierze przez obcokrajowców, w tym Polaków również naturalnie. Ale może o tym opowiem też innym razem. Następnym punktem, na którym się skupię, jest organizacja życia społecznego. My w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do większego lub mniejszego, ale jednak chaosu. Wiemy, że co chwilę coś nie działa, coś się rozkraczy i dla nas to jest takie normalne. Od polskich paradoksów kipią portale z memami. Dlatego jak przyjechałam do Monachium i zobaczyłam, jak działa komunikacja miejska, jak to jest wszystko dograne, logicznie rozłożone, to byłam naprawdę pod dużym wrażeniem. Zawsze jak opowiadam o komunikacji moim znajomym z Polski, mówię, że trudniej mi się zgubić w polskim mieście niż w Niemczech. Tutaj każda stacja metra jest tak rozpisana, jest tak oznaczona, na każdym przystanku są mapy, jeżeli coś się zmienia, to jest to tak zakomunikowane, że na pewno zauważysz i nie da się zgubić, naprawdę. Komunikacja wizualna i jej spójność to mistrzostwo. Nie trzeba znać języka, a i tak wszystko się zrozumie. Na stacjach są strzałki, obrazki. Jeżeli jest zmiana peronu, to jeden, bo jeden jest w remoncie, to nawet ma się na podłodze narysowane takie ślady butów, w którym kierunku trzeba iść. Uważam, że jest to mistrzostwo. Na studiach wiele razy zajmowaliśmy się komunikacją wizualną, ponieważ jest to istotna część życia społecznego, a przez to też socjologii. W komunikacji wizualnej najważniejsze jest przekazanie komunikatu obrazkowo. Treść obrazkowa jest bardziej zrozumiała i powinna szybciej trafić niż jakikolwiek komuni- komunikat w formie słownej. I w takim kraju jak Niemcy, w którym jest wie- wielu obcokrajowców, to jest to po prostu bardzo praktyczne i potrzebne. W Niemczech mamy również do czynienia z dużą organizacją społeczną. Czasami się śmieję, że Niemcy działają jak dobrze naoliwiona maszyna. Tutaj wszystko ma swoją funkcję i wszystko, jak, jak na przykład wyżej wymieniona komunikacja wizualna, służy temu, by ułatwiać życie społeczne. Może kogoś przeraża to, co powiem, ale organizacja w urzędach, ta cała biurokracja również ułatwia nam życie. Ja wiem, że ta biurokracja jest straszna, ale weźmy pod uwagę fakt, ile ludzi żyje w tym kraju, z ilu krajów pochodzą tutaj ludzie, którzy mieszkają w Niemczech i jakie mamy możliwości pomocowe i ile można załatwić. Naprawdę myślę, że to wszystko ma sens. Bardzo sobie to cenię, że na każdy przypadek jest procedura. Dzięki temu przynajmniej wiem, co mam robić w danej sytuacji. Niemcy <laughs> mają procedurę chyba już na wszystko. Przyjechałaś z końca świata i nie masz dyplomu ze swojej uczelni, bo zginął w pożarze podczas wojny? Na to również jest procedura i będziesz wiedziała, co z tym zrobić. My jako obywatele Unii Europejskiej mamy jeszcze o niebo lepiej, dlatego że wiele praw zostaje ujednoliconych dla całej Europy. Chociażby dyplomy z uczelni wyższych, nasze polskie prawo jazdy i wiele, wiele innych. Czwarty fakt, który zaskoczył mnie pozytywnie, to ogrom oferty kulturalnej i dostęp do niej. Już mówiłam o zniżkach dla tych najbiedniejszych systemowo, którzy w ramach swoich obniżek cen mają dostęp do muzeów czy kin. Korzystanie z kultury w Niemczech i branie w niej udziału to dobre, dobro podstawowe każdego obywatela. I szczególnie wyróżnię tutaj muzea. Niemieckie muzea są po to, by do nich przyjść i coś przeżyć, zobaczyć, podotykać. Często są interaktywne. Mają bogate of- bogatą ofertę dla dzieci. To są, to nie są budynki, w których trzeba być cicho i poważnie, tylko ma być właśnie głośno, wesoło, gwarno.
W Berlinie można znaleźć muzeum z każdej dziedziny zainteresowań, co jest dla mnie również fascynujące. O niektórych muzeach w ogóle nie miałam pojęcia, że może coś takiego istnieć. I ceny za wejście do takich miejsc wcale nie są wygórowane, przynajmniej moim zdaniem. A do niektórych w konkretne dni można wejść również za darmo. Jako amatorski fan historii muszę powiedzieć o dbaniu również o historię niemieckich miast. Widać to zwłaszcza w Berlinie, gdzie historia tego miasta wydziera się z każdego jego zakamarka. Historia danego miejsca jest podkreślona tabliczkami, które informują, co było tutaj wcześniej, jak to miejsce wyglądało, jakie pełniło funkcje. Widać to po odrestaurowanych zabytkach, po odnowionych kamienicach i budynkach. O historię się tutaj bardzo, bardzo dba i wprowadza ją do architektury miasta. Po prostu naturalnie łączy się ją z nowoczesną architekturą i nowoczesnymi rozwiązaniami. Jeżeli jesteśmy już przy kulturze, to powiem jeszcze tylko, że wiele rozgrywek jest dostępnych za darmo. Jak już mówiłam, do niektórych muzeum można wejść za darmo w konkretne dni, ale jest również wiele wydarzeń sportowych organizowanych na przykład w parkach, w których można brać bezpłatny udział. W Berlinie jest tego mnóstwo i w sieci znajdziecie wiele map interaktywnych, które ułatwiają wybór. Obiecuję kiedyś napisać coś o tym na moim blogu, ale temat wydaje mi się tak obszerny, bo tego jest naprawdę bardzo dużo, że potrzebuję dodatkowej motywacji. Możecie do mnie pisać na Instagramie, czy Was by to zainteresowało. Wspomnę tutaj jeszcze o bibliotekach, o których już mówiłam. I karta do berlińskich bibliotek kosztuje dziesięć euro rocznie. A mają tak bogatą ofertę od książek po kursy online, wypożyczanie sprzętu, do czytania, do pracy, po muzykę, filmy i, i gazety. Ale już o bibliotekach mówiłam, więc też nie chcę się powtarzać. Ale muszę jeszcze, bo się uduszę, powiedzieć o V H S-ach, o których też już mówiłam. Ale kilkakrotnie korzystałam już z ich oferty i serdecznie Wam polecam. To bardzo dobra szansa na zrobienie chociażby właśnie kursu języka obcego w przystępnej cenie i to jest naprawdę, uważam, że na każdą kieszeń. Piątym zjawiskiem, które mnie zaskoczyło, jest fenomen zielonych miast. Cieszy mnie to, że w, w miastach dba się o miejsca zielone, dba się o parki i nawet pomiędzy zwykłymi blokami mieszkalnymi jest pas zieleni. Każdy zielony skrawek ziemi dostaje zaraz znak z sową, co oznacza, że jest to teren pod ochroną. Tutaj naprawdę się o to dba i, i myśli o tym. Dzięki temu, mimo że w Berlinie jest bardzo dużo ludzi, aż tak nie czuć tej ciasnoty. W każdej dzielnicy jest przestrzeń do spacerów, biegania, jeżdżenia na rowerze. W weekendy parki są oczywiście zapchane i to nie ulega wątpliwości, ale mnie to cieszy, że ludzie tak chętnie korzystają z tego dobrodziejstwa.
Kiedyś czytałam fajny artykuł o przestrzeniach miejskich, w którym było właśnie stwierdzenie, że parki są bardzo ważne dla miast, bo są ogrodem i balkonem dla tych, którzy tego nie mają. I w stu procentach się z tym zgadzam. Parki i tereny zielone to nasz wspólny ogród i wspólny balkon i każdy jest, jest w nim mile widziany. No i fakt numer sześć, na który wszyscy czekają, czyli brak zakazu picia alkoholu w miejscach publicznych. W Niemczech można normalnie pić piwko podczas spacerów, siedzenia w parku czy nad jeziorem. Ma to oczywiście swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że mamy więcej swobody i nie ma jakichś głupich mandatów za picie piwa w miejscu publicznym, czyli na przykład siedząc nad rzeką. Zamiast siedzenia w ogródkach piwnych można zrobić sobie spacer po mieście, można spokojnie otworzyć puszkę piwa do grilla w parku i nie ma z tym większego problemu. Minusem jest jednak to, że ludzie robią sobie imprezki w parkach i zostawiają po sobie bardzo dużo śmieci w miejscach publicznych. Chociaż jak teraz o tym myślę, to w Polsce niby nie robi się takich imprezek, niby, ale, ale śmieci też jest dużo, więc no może niekoniecznie, ale wiecie, o co mi chodzi. I czy jestem za czy przeciw? Ja jestem chyba za. Ogólnie zawsze jestem za pozwalaniem niż zakazywaniem. Wydaje mi się jednak, że dużo tutaj zależy od mentalności społeczeństwa. Nie wiem, jak takie pozwolenie mogłoby przyjąć się w Polsce, chociaż oczywiście ludzie i tak piją w miejscach publicznych i ten zakaz jakoś ich nie obchodzi. Nie wiem, jakby to wpłynęło na przestrzeń publiczną polskich miast. Może wcale, a może znacznie, kto wie. Napiszcie mi koniecznie w poście na Instagramie dotyczącym tego podcastu, co wy na ten temat myślicie. Siódmym zjawiskiem, o którym powiem, są ludzie i ich różnorodność. W Niemczech zaskoczyło mnie to, jak wiele kultur i narodów można spotkać tutaj na ulicach. W Berlinie to już jest chyba cały świat, ale Monachium daleko od Berlina nie odbiega. Niemcy to prawdziwe multikulti. Dzięki tej różnorodności ludzie mają tutaj więcej luzu i nie przejmują się tak innymi jak my w Polsce. Widać, że toleruje się tutaj wszystkie odmiany stylów życia i mało co może zaskoczyć tutaj społeczeństwo. Kolorowe stroje, szalone przebrania, wykwintne makijaże, nie wiem, chodzenie na boso zimą, to wszystko jest normalne i nikogo to nie rusza. Mam wrażenie, że w Niemczech ludzie są bardziej spokojni i radośni. Może ma na to wpływ stabilność i brak troski o jutro? Bardzo możliwe. Społeczność tutaj jest również bardzo pomocna, więc jak zgubisz się w środku miasta, to wal śmiało, na pewno ktoś ci pomoże. Niemieckie ulice są również pełne starszych ludzi, seniorów i seniorek, którzy biorą aktywny udział w życiu społecznym. Są ich pełne siłownie, restauracje, kawiarnie. Mnie to naprawdę zaskoczyło, bo w Polsce Nie widać tak starszych ludzi w tym życiu codziennym. Widać, nie wiem, starszą panią, która robi zakupy w Biedronce, ale nie widać tych ludzi tak aktywnie korzystających z miasta. Jak ja poszłam tutaj pierwszy raz w Niemczech na siłownię, to ja byłam w szoku, bo tam było praktycznie większość to osoby starsze i po prostu tak fikające, że ja się przy nich chowałam. W Niemczech zaskoczyło mnie jeszcze jedno, albowiem ceny za niektóre usługi. I nawet nie chodzi o porównywanie cen do cen w Polsce, bo takie nie ma sensu, ale porównywanie ogólnie danej usługi w hierarchii innych usług już tak. Zaraz wytłumaczę, o co mi chodzi. Przykładem niech będzie tutaj przejazd pociągiem. W Polsce jest to jedna z najtańszych opcji komunikacji międzymiastowej. W Niemczech jedna z najdroższych. <laughs> Ceny biletów na pociąg potrafią być szalone. Koszt biletu lotniczego do innego kraju to czasami bagatela piętnaście euro, zresztą między Berlinem a Monachium to około trzydzieści euro, a przejazd między Berlinem a Monachium pociągiem to jest ponad stuwa. Nie wiem, może przez to, że zawsze byłam przyzwyczajona do tego, że pociągi najbardziej się opłacają, to mnie to tak niezmiernie dziwi. I nie mam pojęcia, z czego to wynika. Może wy wiecie, jeżeli wiecie, to dawajcie znać na Insta. Jako dziewiąty punkt chciałam jeszcze słówko powiedzieć o Niemcach jako społeczności. W poprzednim podcaście mówiłam o ich rytuałach, umiejętności small talku, budowa- budowania kapitału ludzkiego. I na początku bardzo mnie to dziwiło i w sumie zazdroszczę im tego. Mam nadzieję, że się tego może z czasem od nich zarażę. Nie będę się powtarzała, więc zapraszam do poprzedniego odcinka, a dzisiaj opowiem Wam o podejściu Niemców do pracy. Tylko proszę pamiętajcie, że takie uogólnienia zawsze dzieli się przez dwa. To samo dotyczy Polaków, to samo dotyczy Niemców. Nie da się określić, że cała narodowość jest taka, ale bierze się pod uwagę pewne takie cechy ogólne. Ja mam wrażenie, że praca dla Niemców jest bardzo ważnym elementem życia, ale praca ta nie jest tak jakby celem samym w sobie. Niemcy pracują po to, żeby się realizować, podróżować, jakoś realizować swoje hobby. W Polsce niestety pracujemy w większości po to, by mieć na życie, no niestety. Niemcy bardzo często szanują swoją pracę i bardzo dużo pracują. Uważam, że Niemcy są bardzo pracowitym narodem. Tak jest moja opinia, także nie zjadajcie mnie tutaj. Uważam, że podchodzą do pracy na maksa poważnie i potrafią się jej poświęcić, ale często przyświeca im jakiś cel, że dzięki tej pracy coś osiągną innego, albo odkładają na emeryturę, żeby, nie wiem, na emeryturze mieszkać w innym państwie, w jakimś ciepłym państwie, o jakimś fajnym, łagodnym klimacie. Czyli ta, ta praca to jakiś cel do realizacji innych rzeczy. I ja mam takie wrażenie i nie wiem, czy wy też tak macie? <laughs> Dajcie mi znać. I jeszcze tylko powiem, że często słyszę, że mówi się o Niemcach, że są zimni i zdystansowani.
Ja mówiąc szczerze, na swojej drodze spotkałam wielu ciepłych, uprzejmych, pomocnych Niemców, którzy w wielu kwestiach mi doradzili i nawet w pracy mam dziewczyny, które, które naprawdę o mnie walczyły, jak miałam dostać umowę i stały za mną murem, więc ja nie wiem, ja może mam jakieś takie pozytywne nastawienie przez to, że mam takie jakieś fajniejsze doświadczenia, ale jestem otwarta na dyskusję. Jeżeli macie inne podejście, to koniecznie mi napiszcie. I jako o wisience na torcie opowiem Ci o różnicach w podejściu, w podejściu marketingowym, dlatego że to moja specjalizacja, jest dla mnie bardzo ciekawe i to taka moja pasja, więc chętnie się tym z Tobą podzielę. Po pierwsze, kampanie reklamowe powinny być dostosowywane do mentalności danego społeczeństwa. I to widzieliśmy idealnie na przykładzie marki Lidl. Widzieliśmy, co stało się w Polsce, gdy wprowadzono tam słynną akcję Absolutna satysfakcja albo zwrot pieniędzy, która polegała na oddawaniu produktów marki własnej Lidla, jeżeli nam nie smakowały. I warunkiem było jedynie przyniesienie opakowania po podanym produkcie. I Lidl obiecał zwrot pieniędzy za dany produkt. Nie docenił jednak specyfiki zachowań polskiego konsumenta. Wyobraźcie sobie, że ta kampania w Niemczech trwała bardzo długo i była swego czasu flagową kampanią marki Lidl. Ja pamiętam ją jeszcze z Monachium i potem widziałam plakaty w Berlinie. A w Polsce? W Polsce zadziała się jakaś katastrofa. I tutaj marketingowcy kompletnie nie wzięli pod uwagę mentalności społecznej. W Polsce, jeżeli możemy dostać coś za darmo, to z tego korzystamy. W Niemczech niekoniecznie. Do niemieckiego klienta nie trafiają promocje, obniżki cen, nowości. Tutaj trzeba trochę działać inaczej. Dlatego wchodzenie polskich przedsiębiorców na niemiecki rynek jest takie fascynujące i takie ciekawe i trzeba naprawdę podejść do tego z pomysłem. I ten, dlatego odbiór tej kampanii lidlowskiej był tak skrajnie różny w dwóch sąsiadujących sobie krajach. Jeżeli już mówimy o Lidlu, chociaż to nie jest żadna reklama, a szkoda oczywiście, ale po prostu to jest taki dobry przykład. Wspomnę jeszcze o dostosowywaniu się sklepów do trendów. Na przykład polskie filie Lidl, Lidla i innych marek oczywiście też, ale w Niemczech nie ma na przykład Biedronki, więc nie mam do czego porównać. Jest Lidl, więc porównuję do Lidla. Ale wracając do meritum. Polskie marki idealnie dostosowują się do panujących trendów. Znaczy nie polskie marki, tylko marki w Polsce.
Jest trend diety wegańskiej, trend eko, bio i tak dalej, to w polskich sklepach pojawiają się produkty wegańskie. Całe regały żywności ekologicznej i roślinnej i to widziałam praktycznie w każdym markecie. W Niemczech takie produkty oczywiście są dostępne, ale w specjalistycznych marketach. Takie produkty w sklepach, na przykład w moim Lidlu, pojawiły się dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym. I to w postaci tofu <laughs> i kilku produktów zastępujących mięso, typu wegańskie kotlety, czy tam mięso mielone, jakieś takie szmery bajery. I tyle. Nie ma całych półek produktów i wielkich kampanii promujących to. A co oczywiście uważam, że szkoda. W Lidlu, nawet w niemieckim Lidlu, takim pierwszym lepszym tutaj koło mnie, nie ma nawet ciecierzycy w puszce. Są po prostu, Lidl jest tutaj takim zwykłym marketem z podstawowymi produktami. Nie ma tutaj nic wymyślnego, a polski Lidl ma, na, Lidl ma naprawdę tyle produktów, tyle tego wszystkiego, że naprawdę zazdro. Może Cię zaciekawiłam tym tematem i zapytasz, dlaczego tak się dzieje. No i to jest dlatego, że społeczności inaczej reagują na zmiany. I Niemcy żyją w trybie rytuałów. Lubią to, co dobre, znane i zazwyczaj, zazwyczaj całe życie są fanami jednej marki. Polacy natomiast szybko reagują na nowości, chętnie korzystają z promocji, z rabatów, często kierują się ceną. Dlatego marki zawsze dostrajają się do trendów społecznych. W Niemczech dla żywności ekologicznej czy wegańskiej są osobne, wyspecjalizowane w tym markety. I do takich zwykłych marek typu Lidl, Netto, Norma czy Penny pewne nurty dochodzą po prostu wolniej i zmiany przeprowadzane są stopniowo. Co jeszcze mnie niezmiernie zaskoczyło w niemieckich marketach, to brak dostępności niektórych produktów w pojedynczych sztukach. Nie w każdym markecie w Niemczech nie można kupić pojedynczej sztuki na przykład loda w upalny dzień. Musisz kupić paczkę pięciu albo najlepiej od razu dziesięciu. Tutaj akurat nie mam pomysłu, czemu tak jest. Widocznie bardziej im się to opłaca, jest to jakieś, nie wiem, tanie, nie mam pojęcia, jak to tutaj wygląda. W Berlinie już w wielu sklepach latem widziałam takie osobne lodówki, zamrażarki przy kasach z osobnymi takimi lodami, gdzie można kupić pojedynczą sztukę, ale w niektórych nadal tego nie ma. Ale już nie powiem Ci w której, żeby nie było, że po raz trzeci wymieniam nazwę pewnej marki. Jeżeli już jesteśmy przy marketingu, sprzedaży, to jeszcze muszę wspomnieć o miejscach, które są tak jakby w pełni samoobsługowe.
W Berlinie widzę tego mniej, ale w Monachium nawet gazety stały w takich pojemnikach na ulicy, które się otwierało, zabierało in-, za-, za-, interesującą nas gazetę i wrzucało monetę. Lub jechało się na przykład na pole z dyniami. Widziałam też z tulipanami. Można było sobie wejść na takie pole, zerwać daną roślinę i przy polu, przy wyjściu z pola stała taka skarbonka, do której wrzuca się pieniądze za towar. Po prostu miejsca całkowicie samoobsługowe, bez żadnej osoby, która to wszystko kontroluje. No i teraz powiedz mi, czy wyobrażasz sobie coś takiego w Polsce? I jeszcze zbliżając się do końca, powiem Ci o jednym dziwnym produkcie, który zaskoczył mnie mega i mówiąc szczerze, mieszkam osiem lat w Niemczech i jeszcze tego nie jadłam i już nie zjem. Są to parówki w słoiku. Czaisz to? Parówki można kupić tutaj w słoiku. Nie ogarniam tego i moja głowa wybucha, jak to widzę zawsze w sklepie. Jeżeli interesuje Cię taki temat marketingu, takich ciekawostek marketingowych w danej kulturze, to chętnie mogę się tym dzielić, bo, bo widzę tego bardzo dużo, bo no to jest mój jakiś tam temat zainteresowań, więc to często zauważam. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to podziel się nim ze swoimi znajomymi i rodziną. Dzięki temu również im będę mogła opowiedzieć swoją historię. Pamiętaj, że w sieci znajdziesz mnie na moim blogu migrantka kropka com, gdzie chętnie odpowiadam na wiele pytań i wątpliwości. Nie jestem ekspertką, jestem dziewczyną, która przyjechała za granicę tak jak ty i sama próbowała ogarnąć nową rzeczywistość. Nie mówię o rzeczach, na których się nie znam, ale zawsze skieruję cię w odpowiednie miejsce. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia następnym razem.